Ja ogólnie zajmuję się tym, żeby dziewczyny codziennie dały radę dojść na trening, wrócić z niego, żeby wszystko na tych treningach przebiegało tak, jak powinno, żeby było bezpiecznie, żeby nie dopadały ich cięższe kontuzje, przeciążenia. Więc dbam o ich komfort fizyczny. Dziewczyny są świetne, to na pewno są bardzo zdeterminowane, bardzo dobrze przygotowane, dają z siebie wszystko, to na pewno. Naprawdę są w świetnej formie i mam nadzieję, że wywalczą jak najwięcej medali. Tak jak ja dziewczyn nie nauczę boksu, tak no, trener nie będzie fizjoterapeutą. No i musi być podział zadań, zawodnik ma być zawodnikiem, trener ma być trenerem, fizjoterapeuta fizjoterapeutą. No i jeśli chcemy startować na światowym poziomie, no to musimy po prostu też o to wszystko zadbać. Urazy. Ciężko powiedzieć o urazach, bardziej powiedziałbym, że są to przeciążenia, tak? Treningi są ciężkie, tak jak mówię, każda dziewczyna podchodzi naprawdę z dużym zaangażowaniem, daje z siebie wszystko. No, a ludzkie ciało też ma ograniczenia, czasem trzeba mu po prostu pomóc. Więc ja bardziej dbam o to, żeby te przeciążenia nie doprowadziły właśnie do tych poważniejszych urazów i kontuzji. Moja komunikacja z trenerką polega tylko na tym, że ja mówię, kiedy dziewczyna powinna na przykład z czegoś zrezygnować, wtedy trenerka zastępuje jej to zadanie w konsultacji ze mną. Ja mam wolną rękę co do tego, co robię z dziewczynami, jedynie informuję, jeśli trzeba, które u mnie były, które danego dnia po prostu nie przyszły, tak? Które czują się lepiej, które gorzej. A no, jak ja działam z dziewczynami, to jest moja kwestia, no bo tutaj ja z nimi dojdę do porozumienia, co ich boli, kiedy ich boli i wtedy ja wiem, co mam zrobić, żeby poczuły się lepiej. Bardzo często jest to na przykład odcinek lędźwiowy, łydki, barki, górna partia pleców i tak naprawdę no, to wszystko gdzieś tam się powtarza. No, na odprawach jest tak naprawdę omówienie całego dnia, no i podczas odprawy no, poruszane jest wszystko, co się działo danego dnia, więc tam też ten temat się przewija. Tutaj jest podział bardzo fajny zadań, ponieważ no, zabiegi, z których dziewczyny będą korzystać, właśnie w komunikacji z trenerką ustalamy od razu, jak przyjedziemy, te zabiegi są zamawiane, ustalana jest godzina, dziewczyny idą tam same, tam wszystko jest powłączane, przygotowane, a ja ten czas poświęcam też, żeby danego dnia przyjąć jak najwięcej dziewczyn u siebie, no i po prostu te, które aktualnie są u mnie, dołączają później na odnowę, no i jest rotacja. Teraz naprawdę dziewczyny nie mają na co narzekać. Jest taki okres, gdzie no już te tempo treningowe jest troszkę zmniejszone, no bo zaraz będą startować, też potrzebują takiego odetchnięcia przed tymi zawodami, więc no tych przeciążeń nie ma za dużo. No wiadomo, dają z siebie wszystko, ale też jest wszystko robione z głową, więc myślę, że jest bardzo dobrze.